Masz.
Działanie poduszki pneumatycznej.
Jesteśmy w trasie koncertowej promującej ten album. Dziś wystąpił w Jastrzębiu Zdroju, a w przyszłym tygodniu także w Częstochowie, Nysie i Dąbrowie Górniczej.
Podpięte powietrze, zawór wlotowy, zawór opuszczający z filterkiem, no i zawór bezpieczeństwa.
Pisał to czwartego koncercie. Dawid Kwiatkowski ogłosił szczegóły swojej z kolei trasy koncertowej, podczas której będzie promował nowy album. Jego tour po Polsce zacznie się w lutym w Krakowie, a potem Dawid zaśpiewa jeszcze w Poznaniu, Gdańsku, Bydgoszczy, Wrocławiu, Rzeszowie, Łodzi, Katowicach, Zielonej Górze i w Warszawie.
Tak to widać.
Sprzedaż biletów na te koncerty ruszy we wtorek czwartego. Podczas wydarzenia
No teraz się włączył, koło do góry. Zamyka zawór powietrzny. Nie musi mieć cały czas podpięty, możesz go wypiąć. I spuszcza się jeden zaworem. Nigdy tym, zawsze tym. Chyba że coś się stanie złego, to tutaj jest taki bezpiecznik, pociągasz go za pierścieniek. To jest zawór bezpieczeństwa, gdyby coś się stało. I opuszczamy. Powoli, niegwałtownie, do zera. A się bałwanek zluzuje, opadnie.
Nie godzę się na taki stan rzeczy i dlatego postanowiłem opowiedzieć
Tu właśnie widać są położone cegiełki, no bo tu jest wiadomo dość wysoko. Pod auto osobowe nie wymaga się żadnego podkładania cegiełki tam cokolwiek.
szwedzki duet producentów i
Pod busa podobnie nie trzeba.
ostatnio z Heartbreak
Aż to jest widać ciągnik rolniczy, to trzeba podłożyć sobie pod bałwanka coś twardego, pinek albo dwie cegiełki. Nie kłaść nigdy na opak, nigdy nie kłaść cegieły na podnośnik, tylko pod podnośnik. Tak w przypadku zwykłych hydraulicznych. Ten jest pneumatyczny. Ład do transportu, bo ma własne kółeczka takie malutkie. Widzisz? I go pełne dane techniczne. Od sześciu do dwunastu bar. Podnosi maksymalnie trzy i pół tony.